Kiedyś było tak, jak Wargaming dodawał nową linię czołgów, obojętne jakich, czy to czołgów ciężkich, czy średnich, czy choćby nawet niszczycieli czołgów, zawsze mieliśmy dodawane, przeważnie tak było, jakąś aktualizację. Teraz w tym momencie tak nie jest. Dzisiaj dostaliśmy nową linię czołgów lekkich, ale aktualizacji nie dostaliśmy. Nie wiem, może teraz tak będzie, że będą poprawiali po dwa pojazdy raz na jakiś czas i to będzie taka aktualizacja, może będą dodawali coś nowego, ale to nie będzie aktualizacja. W każdym razie dzisiaj dostaliśmy nową linię czołgów lekkich nacji brytyjskiej i na ten temat porozmawiamy sobie chwilę. Oczywiście zaprezentuję Wam jedną moją urodzinową bitwę, no bo dzisiaj są moje <laughs> urodziny. Tak, żeby to uczcić, pojedziemy jedną bitwę nowym czołgiem lekkim nacji brytyjskiej. Zobaczymy, co te maluchy potrafią. Na stronie WOTA konsolowego pojawił się opis tych oto właśnie nowych pojazdów i zaczynamy od tieru siódmego. Idąc od Cromwella, od szóstki, czyli od czołgu średniego, przechodzimy właśnie później na linię czołgów lekkich. Zaczynamy od siódemki. Potrzebujemy na pierwszy pojazd sześćdziesiąt trzy tysiące doświadczenia, a nazwa tego pojazdu to jest G S R trzydzieści trzy zero jeden Setter. Kolejnym pojazdem jest to ósemeczka L H M T V tier ósmy i tutaj potrzebujemy dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset doświadczenia, abyśmy mogli ten pojazd odblokować. I ten pojazd dzisiaj odblokujemy. Ja nazbierałem na swoim Cromwellu doświadczenie tak, abym mógł odblokować siódemkę, ale zacznę tą linię od pojazdu ósmego tieru. Kolejnym pojazdem jest to pojazd dziewiątego tieru G S O R trzydzieści trzy zero jeden A V R F S. Taka nazwa, a nie inna, tak więc no dość skomplikowana, mogłaby być zdecydowanie krótsza. Tutaj potrzebujemy sto sześćdziesiąt prawie pięć tysięcy doświadczenia, abyśmy mogli ten pojazd odblokować. I ostatnim pojazdem jest to Manticore, tak jest, dziesiątka. Na ten pojazd potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca doświadczenia, tak abyśmy mogli odblokować sobie właśnie tą oto dyszkę. Wygląd, no powiem Wam, że dość ciekawy. Potężne działo, sto pięć milimetrów, większe działo od, ogólnie od samego pojazdu, tak więc ciekawa sprawa. Słuchajcie, teraz zobaczmy sobie mniej więcej tak na szybko parametry tych pojazdów. Siódemeczka, co ona tutaj ciekawego ma? Działo siedemdziesiąt pięć milimetrów, tak więc nic ciekawego, uszkodzenia sto trzydzieści pięć, tak więc również niezbyt ciekawie, ale słuchajcie, przeładunek sześć sekund, penetracja sto osiemdziesiąt Na pocisku premium dwieście dwadzieścia. Ile to jeździ? Ile? pięćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. A jak z zasięgiem spotowania? trzysta siedemdziesiąt metrów. Tak więc siódemka taka średnia bym powiedział, ale ósemka już jest zdecydowanie lepiej. Co my tutaj mamy? Słuchajcie, również dwa pakiety. Ostatni pakiet daje nam działo osiemdziesiąt pięć milimetrów, przeładunek, słuchajcie, dość długi, dziesięć sekund, a uszkodzenia tylko dwieście trzydzieści, tak więc no sporo. Penetracja jak na ósemkę, fajna, dwieście dwadzieścia sześć, dwieście pięćdziesiąt osiem, zasięg spota trzysta osiemdziesiąt metrów. Tutaj oczywiście muszę powiedzieć, że pojazdy są bardzo, można powiedzieć, małe i ich maskowanie jest naprawdę bardzo fajne. Ile ten pojazd jeździ, jaka jest prędkość maksymalna? sześćdziesiąt trzy kilometry na godzinę, tak więc spoko. Opuszczanie działa minus dziesięć stopni, ale prawdopodobnie to opuszczanie działa tylko będzie działało na bokach. Co jeszcze można by było powiedzieć? Czas skupiania dwa i dwa, nie jest źle, celność zero trzydzieści siedem, tutaj jest już gorzej. Kolejnym pojazdem jest to oczywiście dziewiątka, tu również mamy dwa pakiety. Ostatni pakiet, co nam takiego daje? Działo dziewięćdziesiąt milimetrów, penetracja dwieście trzydzieści dwa, dwieście pięćdziesiąt cztery, o nie jest źle, przeładunek długi, słuchajcie, dziewięć i pół sekundy, uszkodzenia również dwieście czterdzieści, tak więc nie najlepiej, bardzo długo przeładowujemy z takimi uszkodzeniami, hmm. Średnio zasięg spota trzysta dziewięćdziesiąt metrów i co jeszcze? Prędkość maksymalna sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Współczynnik koni na tonę bardzo dobry, trzydzieści siedem koni na tonę, tak więc nie jest źle, ale no mówię, mnie to jedynie martwi właśnie te uszkodzenia jak na tak długi przeładunek. No i dziesiąty tier Manticore, słuchajcie, zasięg spota, pierwsza rzecz, czterysta metrów, działo sto pięć milimetrów, uszkodzenia trzysta dziewięćdziesiąt, penetracja, słuchajcie, dwieście czterdzieści osiem, jak na lighta nie jest źle, dwieście sześćdziesiąt osiem, ale przeładunek aż czternaście sekund, bardzo długi. Czas skupiania jeden dziewięć, celność zero trzydzieści osiem, nie najlepsza, opuszczanie działa chyba najgorsze z tych wszystkich pojazdów, minus osiem stopni, a jeszcze mobilność sześćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę, to jest prędkość maksymalna i czterdzieści koni na tonę, współczynnik mocy, tak więc bardzo fajny. Pojazdy bardzo miękkie, sylwetki fajne, bo niskie pojazdy z dobrym maskowaniem, tak więc no tutaj słuchajcie, możemy się nastawić na dwa rodzaje rozgrywki tym pojazdem. Ja zdecydowanie chyba wybrałbym ten pierwszy, czyli spotowanie. Przy fajnym kamuflażu ten pojazd naprawdę może robić niezłą robotę. Tak więc zaraz Wam zaprezentuję jedyną bitwę, którą dzisiaj rozegrałem tym pojazdem i jest to tylko jedna bitwa. Dzisiaj niestety nie mam więcej czasu, tak więc pojedziemy jedną bitwę taką urodzinową. Zobaczymy, jak Brytol spisze się w bitwie na, można powiedzieć, żywo. Ale najpierw jeszcze wyposażymy pojazd. Wiele, wiele osób z Was pyta, jakie wyposażenie na niektórych czołgach.
Zakładam. Tak więc tu widzicie optyka, dosyłacz i wentylację. Starał się będę tym pojazdem grać tak bardziej pod spota, nie pod uszkodzenia, dlatego że słuchajcie, przeładunek jednak jest dość długi. Damy wyposażenie, damy sprzęt eksploatacyjny i tutaj ciekawa informacja dla nowych użytkowników. Zobaczcie, tak możemy zmieniać sobie pociski te niby ala złote. Wybieramy po prostu, wciskamy Y na konsoli od Microsoftu. Nie, nie pamiętam pod jakim przyciskiem jest to na P S cztery. W każdym razie, słuchajcie, nie płacimy w ogóle złotem w grze, można powiedzieć prawie za nic. Jedynie co, jeżeli chcemy zdemontować sobie wyposażenie typu, nawet nie każde, bo siatka chyba jest za srebro, jest chyba lorneta za srebro i coś jeszcze. Tutaj nie mo-, nie potrzebujemy złota, nie potrzebujemy po prostu waluty, jeśli chodzi właśnie o złotą walutę, tylko w srebrze, a kolejne wyposażenie, takie jak optyka, czy przykładowo właśnie dosyłacz, wentylacja, tu akurat potrzebujemy dziesięć sztuk złota, abyśmy mogli zdemontować z danego pojazdu. Dobra, słuchajcie, pojazd gotowy, jeszcze włączymy operację, bo przeniosłem, jak widzieliście wcześniej, przeniosłem załogę z innego pojazdu na ten pojazd. Nie jest to pojazd premium, gdyby to był pojazd premium, nie musielibyśmy przeszkalać załoganta, tylko od razu byłby wyszkolony na sto procent, a w tym momencie nie jest załogant wyszkolony w stu procentach. Tak więc ja akurat posiadam takie operacje, gdzie mogę sobie szybko po jed-, po jednej, po dwóch bitwach przeszkolić załoganta i momentalnie łapię sto procent. Dodatkowo włączyłem jeszcze operację na doświadczenie, tak abyśmy mogli szybciej zdobywać doświadczenie i szybciej grindować pojazd. Na tym nam najbardziej zależy. Słuchajcie, idealna mapa, chyba nie trzeba jej przedstawiać. Prochorowka, pojazd również idealny, jedna artyleria. Mam nadzieję, że zemszczę się za wczorajszy dzień. Wczoraj była, powiem wam szczerze, była masakra. Tyle razy arta mnie zdjęła na hita i to grałem dziewiątką, dziesiątką. Czekam, czekam naprawdę z utęsknieniem, aż w końcu Wargaming coś zrobi z tymi artami, bo powiem wam szczerze, czasami jest to totalnie frustrujące. Nie dość, że musimy walczyć z innymi czołgami, a grając miękkim pojazdem jest to uciążliwe. Dodatkowo jeszcze tłucze nas coś z góry jakimś klocem. Heh, no i niestety, jest jak jest. Dobra, dzisiaj <laughs> będzie zemsta. Mamy ósemkę brytyjską. No bardzo przypomina, słuchajcie, pojazd francuski, tak? Francuskie magazynki. Wieża z tyłu, tak więc no ciężko będzie grać, ale zobaczymy, jak pojazd świeci. Mam zamontowaną optykę, mam również racje żywnościowe. Załoga w każdym razie nie jest wyszkolona w stu procentach, ale to nic. trzysta osiemdziesiąt metrów zasięgu spota. Ja pojadę sobie w krzaczka, dlatego że mamy jeszcze dodatkowe. Słuchajcie, zobaczcie, jest jeden light na środku. Tak więc, y, mamy kilka lightów. Nie możemy jechać, słuchajcie, nie możemy jechać wszystkimi lightami w jedno miejsce. Czy, no, my akurat mamy trzy, a gdzie jest jeszcze jeden, bo nie widzę. Aha, jeden pil-, pilnuje artylerii, tak więc prawidłowo. <laughs> Dobra.
Przeważnie jest tak, że grając właśnie w plutonach lighty, jadą w jedno miejsce i jedna flanka jest zupełnie nieoświetlona. I drużyna, można powiedzieć, potrzebuje tego pojazdu, tego rodzaju pojazdu, a nie ma go. Ja postarałem się na razie tutaj, przycupniemy sobie gdzieś tam w krzaczorze, jestem na dole tabeli, ósemka, a chciałbym się pozbyć konkurencji, właśnie ta, która tu jeździ. Dobra, dostał. Wiele mu nie zostało. Dobra, na szczęście jednego nie ma. Zawsze, no słuchajcie, ja gram lightem, staram się pozbyć, pozbyć najpierw konkurentów z drużyny przeciwnej, czyli czołgów lekkich, a później, później na spokojnie świecimy to, co mamy świecić. Na razie spokojnie. Dobra, tam są, tam jest jeden light, jeden jest na środku, no a ja jestem po tej stronie. Mam tu jakieś wsparcie. Podjedziemy dość odważnie. Dobra, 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 uciekamy, uciekamy, ucieczka, ucieczka. <laughs> Dobra, jest artyleria ze mną, tak więc bardzo fajnie. Spoglądam na górkę, tam jest trochę pojazdów, mamy pojazdy na środku. Drużyna bardzo ładnie się rozjechała, słuchajcie, zobaczcie, równomiernie mamy pojazdy i na środku, mamy pojazdy po lewej, po prawej stronie, tak więc jest spoko. Jednego lighta z drużyny przeciwnej już nie ma. Dobra, łapiemy asysty, to co do nas należy. Nie będziemy grali, słuchajcie, na uszkodzenia, no bo nie ma sensu. Po pierwsze, nie mamy odpowiednich uszkodzeń, nie są to jakieś nie wiadomo jakie uszkodzenia. Ale naszą, można powiedzieć, naszym maskowaniem i świeceniem, zobaczcie. Jest tam kolejny, jest kolejny, pięknie. Bardzo ładnie. No takie malce, kurcze, słuchajcie, no <laughs> sami doskonale wiecie, jaka to jest gra takim pojazdem. dwa tysiące prawie asyst. Dobra, tu mamy ósemkę. Może coś mi się uda skubnąć. Nie, w niego to raczej tu mi nie wejdzie, ale w tego. Dobra, weszło. Zastanawiam się czasami, powiem szczerze, ostatnio oglądałem jakiś film jednego z community kontrybutora o Leopardzie jedynce, jak tym pojazdem grać i zastanawia mnie to, ludzie grają w tą grę sześć, pięć lat i przeważnie używają mał-, małych właśnie zestawów, czy to naprawcze, czy to właśnie apteczka, ogólnie sprzętu eksploatacyjnego. Zastanawia mnie to, dlaczego tak się dzieje. Czy oni nie wiedzą, czy, że mamy dodatkowy bonus od dużych zestawów? No trudno mi to wytłumaczyć, szczerze wam powiem. Nawet jeżeli tego nie zużyjemy, to i tak to działa, tak więc bardzo fajnie, a czasami potrafi nawet szybciej nam uratować skórę, no bo wciskamy tylko przykładowo zestaw naprawczy. Jest tak czasami, że słuchajcie, mamy zniszczone, ktoś strzeli do nas i Mamy zniszczone dwa trzy moduły i wtedy wybieracie mały zestaw naprawczy, ale musicie wskazać, który moduł chcecie naprawić. Zabiera to dość długo czasu, a tak wciskając jeden przycisk, l-, można powiedzieć, naprawiamy wszystkie moduły i nie musimy się martwić, a czasami jest tak, że no słuchajcie, to nam pomaga bardzo szybko, e, uciec od problemów. Owszem, kosztuje to dość sporo, tyle że grając pięć sześć lat zastanawia mnie, czy ci gracze ciągle starają się gromadzić srebro, czy no nie wiem, tego naprawdę nie mogę <laughs> zrozumieć. Owszem, kto bogatemu <laughs> zabroni, ja akurat tak mogę powiedzieć. Ja grając ogólnie w tą grę, jadąc w bitwę, nie oszczędzam praktycznie na niczym. Jeżeli muszę użyć pocisków premium, tych droższych, używam. Jeżeli muszę użyć droższy zestaw, również używam. Słuchajcie, no nie oczekujcie ode mnie, grając w tą grę sześć lat, żebym oszczędzał, czy żebym grał, można powiedzieć, nie na stu procentach. Dobra, cztery do dwóch. Tu chyba ta flanka została wyczyszczona, tylko ten dziad jeszcze nam został. Dobra, pięknie, weszła nam piękna asysta. cztery tysiące asyst, tak więc jest bardzo fajnie. Niby pojazd może, słuchajcie, nie jest, y, idealny, może jego parametry nie są wspaniałe, ale każdym czołgiem z dobrą mobilnością <laughs> da się grać. Mapa idealna, tu bez dwóch zdań, jest to mapa idealna, pięknie, zobaczcie, jest kwadrat, ach ty, dzisiaj ja ci oddam, tak, pięknie. Jedzie tłusta świnka, tam druga tłusta świnka sobie stoi. No, ten gościu przy tej arcie, tym chatekiem stanął sobie pięknie. Dobra, podjedziemy pod niego i asysty będą nasze. Musimy, jeżeli chcemy łapać asysty, musimy być jak najbliżej, można powiedzieć, jako pierwsi pojazdem. Bo jeżeli ktoś przed nami będzie, to te asysty będą się również dzieliły. A w tym momencie no mam wsparcie, zobaczcie, z tyłu. Jedynie co, musimy po prostu podjechać sobie delikatnie pod typa. Ja, słuchajcie, załaduję pocisk premium. Postaramy się użyć jego słabego miejsca, czyli tu. Można było wieżę, ale to jest za mała penetracja trochę. Chociaż zależy pod, jak, pod jakim kątem nam to wejdzie. No zobaczcie, nie, no niestety. Ale nic, tłuką go. Bardzo dobrze. Pięknie. siedem tysięcy sześćset asyst. Tak jest, jedziemy dalej. Takim małym kajtkiem, zobaczcie, można powiedzieć, wygramy prawie bitwę. Zaraz zobaczymy, no nie mówię jeszcze, że wygramy. Jeszcze jednak trochę tu pojazdów zostało, a wiem z własnego doświadczenia, że do końca, słuchajcie, nie można świętować, no chyba, że, żeby to była naprawdę kolosalna przewaga. Mamy tu wrak. Jest, jest grubas, chodź tu.
O, mam pociski premium załadowane. Nie spojrzałem, ale nic, nie szkoda mi, nie szkoda mi na to cholerstwo. Dobra. <laughs> Na pewno tu akurat A P C R-y są z lepszą prędkością niż te A P ki. Zresztą widać, jak ten A P K czasami leci. Dobra, podjedziemy. Gdzieś jeszcze jest lodówa. Tu mamy Szweda. A gdzie jest lodówka? Lodówka chyba jest na górce. Tak jest, jest na górce. Dobra. Tam jest lodóweczka. osiem tysięcy siedemset asyst, do tego mamy tysiąc sześćset uszkodzeń, tak więc no słuchajcie, hmm, dyszka wpadnie. Dobra, pięknie. No niestety. Nie wejszło. Ale słuchajcie, swoje zrobiłem. W każdym bądź razie grałem na samym dole ósemką light. Bym powiedział, że na, jak na takie mapy bardzo fajny. Mobilny, w miarę mobilny, tak więc no swoje zrobił. To, co miał zrobić, swoje zrobił, dobrze świecił. Ciekawa linia, słuchajcie, ciekawa linia. Zobaczymy, ogólnie interesuje mnie właśnie ta dziesiątka. Grałem nią, ale gra z botami to jest zupełnie co innego niż grając właśnie na żywo w normalnym randomie. I mamy trochę <laughs> zarobku, sporo expa, tak więc no pojazd bardzo fajny. L H M T V, tak na pierwszy rzut poszedł. I co, cóż mogę powiedzieć? Po pierwszej bitwie nic nie powiem, bo zawsze muszę rozegrać kilka, kilkanaście bitew, żeby pojazd ocenić. Ci, co lubią grać lightami, zdecydowanie warto zerknąć na linię nowych czołgów lekkich nacji brytyjskiej. Do usłyszenia, hej!